Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami serdecznie, tutaj Orcia, Wy jesteście na moim kanale. Dzisiaj dzień sprzątania i to takiego dosyć mocno gruntowego. E, przez ostatni tydzień wszyscy chorowaliśmy, wszyscy. Kuba w międzyczasie pisze i tutaj podgląd, więc wybaczcie za <clears throat> brak mm, chwilowy koncentracji. Tu są gdzieś jakieś ciuchy, tam są kubki, wszędzie rozgardiaż, tutaj Kuby ciuchy, no jest tego multum, muszę ją poogarniać, e, na podłodze grubo. Będziemy szli kawałek po kawałku, muszę posprzątać całe mieszkanie, ponieważ chcę na kilka dni wyjechać do rodziców. Zaczął się sezon grzybowy, a jak wiecie, ja bardzo romantyzuję grzyby i cały proces zbierania, później przetwarzania. Uwielbiam grzybobranie, uwielbiam jesień, uwielbiam to, tą całą otoczkę dookoła jesieni, czyli to, że trzeba się troszkę cieplej ubrać, że można zrobić przetwory, że na wsi jest tak pięknie i tak dla mnie przyjemnie. Ale żeby to, to chcę Kubę tutaj zabezpieczyć tak, żeby było ok. Chcę ładnie posprzątać w mieszkaniu, żeby czuł się bardzo dobrze, przyjemnie, komfortowo i żeby nie miał takiego, no znowu zostawiła mnie z bałaganem. Ja jestem tą osobą, która bałagani. Kuba zresztą też. Ja na pewno więcej sprzątam, chociaż ostatnio, gdy zaczęłam chorować, Kuba się jeszcze czuł dobrze. Mój mąż wzbił się na swoje wyżyny i posprzątał całe mieszkanie, po czym rozchorował się. Przyjechali chorzy też już rodzice. A, no i jak jest czworo nas i żadne po sobie nie sprzątało, no to natychmiast rozgardiaż straszny się zrobił. To jest zupełnie normalne, jak dużo jest osób, które nie odkładają od razu na miejsce, gdy są takie przestrzenie i takie rzeczy w domu, które nie mają swojego miejsca, które trzeba odłożyć, tylko trzeba pomyśleć nad zrobieniem miejsca. Trochę miszmasz wyszedł z tego, co powiedziałam, ale wierzę, że rozumiecie. I co, zabieramy się do roboty. Ja już mam przygotowany worek. Moim pierwszym zadaniem w sprzątaniu będzie posegregowanie ciuchów. Zauważyłam, że mam bardzo dużo takich, które są do oddania na P C K. Zdecydowanie, w których ja nie będę chodziła. I są również takie, które są typowo na sezon letni, w których teraz nie będę chodziła. No to co, żeby wszystko pomieściło się ładnie w szafie, bo ciuchy są moim największym problemem. Trzeba w tej szafie zrobić przestrzeń na to, co jest na zewnątrz, więc zabieram się do roboty. W trakcie e, tam już worek ze śmieciami jest, tutaj komódka i nad komodą posprzątane, szafa otwarta, dlatego że jestem w trakcie chowania e, ciuchów, tych wielkich e, plam na panelach e, nie zlikwiduję już niczym, są wyjeżdżone przez krzesło, normalnie leży tam E, dywanik e, do czasu wymiany panel...
Ktoś się na przykład wielkim gwiazdorem lub gwiazdą, pozującym na wielkiego twardziela, a się okazuje, że był na przykład na tych imprezach
Panel czy panelów? Panelów. Do czasu wymiany panelów, paneli nawet. Mm, a ten czas już chyba coraz bliżej, bo zaczyna mnie to wszystko wkurzać i meble, i podłoga.
No to mogłoby to trochę zaszkodzić karierze. Mówiąc krótko,
A w tle wideo prezentacja.
innymi słowy.
Umyta. E, ogarnięta, jeżeli chodzi o sprzątanie. Jestem zadowolona z siebie. Zrobiłam kawał dobrej i potrzebnej i ważnej pracy. Mianowicie zrobiłam dwa prania, puściłam jedną zmywarkę, jedną wyładowałam, em, porobiłam podłogi z grubsza, tak żeby mógł odkurzacz wjechać. Ja Wam chyba nie mówiłam, kupiłam odkurzacz ten samojeżdżący, samoczyszczący. Jestem bardzo zadowolona. Kupiłam, słuchajcie, go w tej wersji bardzo taniej, takiej mega podstawowej. To jest Xiaomi E chyba pięć. On kosztuje zaledwie czterysta do czterystu pięćdziesięciu złotych. Zaledwie, a z drugiej strony to jest całkiem spora kasa. W tym, pod... w tym podstawowym wariancie jestem zadowolona z niego, ale słyszę właśnie, że się zaciął, więc no ma swoje mankamenty i e, wiemy, że chcemy tego rodzaju odkurzacz, wiemy, że u nas się sprawdzi w mieszkaniu. Mm, natomiast wiemy, że trzeba przy tym i tak trochę popracować, żeby w miarę było spoko na podłogach, tak żeby odkurzacz wiedział, na co może sobie pozwolić i ile może pracować i gdzie może się zaciąć. Ale mm, jeżeli tylko ogarnąć mu podłogi, to jest spoko. Ja najwyraźniej coś zostawiłam, przepraszam. Mm, już mi się ziewa trochę. Mm, najwyraźniej coś zostawiłam jeszcze na podłodze, więc się zaplątał. On niestety ma taką manię, że jeżeli nie może gdzieś przyjechać, to będzie tak uporczywie, tak uporczywie tam jeździł, aż się w końcu w coś zaplącze. No, niestety. E, niemniej idę go odplątać i kładę się, idę spać. Jutro y, dzień pracy, a jak skończę pracę, to śmigam do rodziców. Y, tylko muszę Kubę jeszcze poogarniać, jeżeli chodzi o spożywkę, przygotować mu dwa obiady. Kolację i śniadanie już sobie sam poogarniam. No dobra, to co? Widzimy się niebawem w tym samym vlogu, a ja sobie trzepnę drzemeczkę. Nałożyłam wcierkę. Tutaj od Was mam poradę, żeby wcierkę zostawiać na noc. Faktycznie działa fajnie. Ja dwa i pół miesiąca temu byłam u fryzjera. Odrost jest imponujący. W poniedziałek idę go trochę zniwelować. Wcierki są fajne. Tyle mogę powiedzieć. Dobra, idę szybciutko ogarnąć odkurzacz. Szybka akcja teleportacja, włosy jeszcze mokre, ale trudno doschną. Za godzinę będę na wsi, a dla Was będzie to mrugnięcie okiem.
Jak widzicie, udało się teleportować. Jestem w przepięknych okolicznościach przyrody. A przed chwilą z Kirą na kontroli u weterynarza byłam w międzyczasie. Dalej musi być mm, odpowiednio zabezpieczona, suplementować leki i tak dalej, suplementować suple. Suplement, y, brać suplementy, może w ten sposób e, i kontrolujemy, żeby stany zapalne nie nawracały się. I chillujemy bombę, <laughs> moi drodzy. W takich okolicznościach przyrody cóż innego można robić, jest naprawdę przepięknie, fenomenalnie. Już chcę się odpoczywać. Nie, Kira? Dobrze. Szukam grzybów.
Słuchajcie, e, mówiłam, że Kira była na kontroli i wszystko w porządku. Nie minęło sześć godzin i byliśmy po raz kolejny, tym razem u pani weterynarz, bo zaczęła dostawać skurczów i ataków. Muszę wam powiedzieć, że to jest mega, mega trudny moment w życiu każdego psiarza. Stresujący, emocjonalny i taki niepokojący. Natomiast tym razem bardzo szybka reakcja, nie czekałam. A spakowaliśmy się w samochód, szybciutko pojechaliśmy. Kira dostała zastrzyka w dupala. Jeszcze trochę niezadowolona i niezbyt w formie. Natomiast już jest dużo lepiej. Skurcze są rzadsze, lżejsze. A i co? Znowuż leczonko. Pani doktor powiedziała, że i tak spoko, że co trzy miesiące, bo są psy, które przy mm, przewlekłym zapaleniu układu pokarmowego potrafią mieć ataki co miesiąc i to takie bardzo, bardzo silne. U Kiry udało się nam przez trzy, trzy i pół miesiąca mm, załagodzić e, stan zapalny. Myślę, że nasz wyjazd do Międzyzdrojów tutaj trochę się przyczynił do tego, że ten atak przyszedł, bo po pierwsze jadła mniej kiślu siemienia lnianego, który ma w zaleceniach, a po drugie stres i podróże swoje też robią, no wiadomo. O, w jakiej jest formie w tej chwili?
Takiej o. Widać, że jest zmęczona, obolała i chce jej się spać. A z drugiej strony mam wrażenie, że nie bardzo może spać. No ale piła, jadła, więc tutaj to najważniejsze. Pani doktor pochwaliła, że nie czekałyśmy tym razem zbyt długo i dosyć szybko zareagowałam. I dzięki temu jest dosyć duża szansa, że szybko uda nam się załagodzić ten stan i nie będzie on bardzo przeszkadzający. Tego Kirze i mnie życzcie.
Noc była dosyć spoko. Kira nie miała dolegliwości bólowych, większość czasu przespała, więc ja miałam okazję trochę pospać, jest ok. Myślałam, że nie zmrużę ani oka. I teraz co? Teraz się zabieramy, jedziemy na tutejszy targ. Ja chcę kupić pościel i później do spożywczaka.
Tak samo tej nie mam.
O, no to wezmę dwie różne. I trudno.
Bo, bo, bo te są już, już mi się sprzedały.
No i w końcu w lesie już na chillu. Nasza pacjentka mała czuje się zdecydowanie lepiej. Przyjmuje leki, parę dni i będzie jak nowa. A teraz szukamy podgrzybków, prawdziwków i koźlaków. A jak wrócimy do domu, moi drodzy, to pokażę wam, jaką przepiękną pościel kupiłam. Gdzieś tam urywkami nagrywałam, ale miałam problem z łapaniem ostrości na kamerze. Nie wiem zupełnie dlaczego. Ech, ale udało się kupić fajną. Mam nadzieję, że podzielicie moje zdanie odnośnie jej fajności. A teraz, wybaczcie, skupię się na poszukiwaniu grzybów, a nie na rozmowie z wami. Idziemy na pierwsze porównanie koszyków. U mnie za wiele nie ma. Zaraz zobaczymy, co u dziadzi. Dziadzia, pokaż koszyczek. A wy, wy patrzcie, patrzcie, może i wy znajdziecie coś. Pokaż.
No, porówno.
Porównywalnie. Twoje są bardziej suche. No, u mnie w krzaczorkach.
Mm. To co, idziemy tam w tamtą stronę?
No. I mamy kolejnego amanta. I tam jest malutki kolejny. Następnego jak znajdę, to nie powiem wam, gdzie jest, tylko zapytam się was. Ciekawe, czy znajdziecie. No dobra, szukamy grzybów razem. Ja widzę raz, dwa, trzy. A wy? Jeden jest tu.
Drugi jest tu, a trzeci jest tu. Idziemy zbierać. Chyba zbyt łatwa i oczywista. Liczę do trzech i pokazuję. Raz, dwa i trzy. Proszę bardzo. Jaki piękny. Moi drodzy, moje grzybowe... Jeszcze raz. Moi drodzy, moje grzybobranie bardzo długo trwa. Ja y, noga za nogą chodzę, ponieważ idąc ja nie znajdę grzyba, ja muszę stanąć, porozglądać się dookoła i wtedy jestem w stanie coś stwierdzić, że jest lub y, nie ma. Tylko tak widzę grzyby. No ale już troszkę na dnie koszyczka jest. Hmm? A poza tym trochę po lesie, z dala od komputera. To chyba jest bezcenne. Człowiek ładuje baterię. No dobra. O, widzę, nie. Widzę grzyba, ale on nie jest jadalny. Pana taty gdzieś tam w lesie zgubiłam. Kira pilnuje się przy mnie. I szukamy dalej. Było wielkie rzucenie monetą, gdzie jedziemy dalej. Tutaj las e, trochę był szczodry po tej stronie, po tamtej za nami absolutnie praktycznie nic po jednym grzybie, więc trzeba się relokować. Oho, kolejny samochód jedzie. Chyba kolejny samochód jedzie albo jakieś coś bęczącego, więc tym bardziej. Przepięknie w lesie mamy dzisiaj. A tu są grzybolki. Moje chyba ostatnie, będziemy się zaraz zbierać do domu o godzinie szesnastej. Tata i mama mają swój serial, który oglądają. Oczywiście turecki. Więc biorę tych dwóch kawalerów dorodnych. Szukam ojca. Jak znajdę ojca, znajdę też Kirę. I robimy dzidę do domu. I za chwilę będziemy mieć ciepełko. Dobra, pomogę i ja nakładać. Sprzątamy, moi drodzy, też już wszystkie kwiatki, doniczki. Nie wyrzucamy, będzie na przyszły rok.
Tyle, ile możemy, tyle porządków trzeba zacząć robić na podwórku. Jesień, a za chwilę zima. A co to za dama siedzi na kolanach i obserwuje wszystko? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co mi przed chwilą nastraszyłaś mnie?
Że?
No właśnie, że co?
A że jutro o siódmej ma być dwa stopnie ciepła tylko.
Masz pilota do telewizora?
Mam pilota, tam pilota mam.
Musimy wyciszyć. A ja już jak się podniosłaś, to pochwalmy się pościelą, jaką ładną kupiliśmy dzisiaj.
No. Pościelą.
Pochwalimy się. Jaka ja dzisiaj jestem słaba na twarzy. Nie dość, że jakbym miała wory pod oczami. To znaczy noc też była taka nosę o, bo y, położyłam się z Kirą dosyć wcześnie ze względu no, na ten jej atak. A, a później już po spaniu.
Dobrze. O! Aha, bo i nie przyniosłam, bo te są dwie.
Tak, takie mamy dwie. Przepiękne.
Ale to nie jest jesień.
Ja nie wiem, co to jest, ale pasuje.
No, wiesz.
Bo chciałam jesienną pościel i oczywiście radosną jesienną pościel. Ktoś się ze mnie śmiał, że moja zawsze chce kupić ładną, radosną pościel i zawsze kupuję dwukolorową, na ogół biało-czarną. No trochę tak jest.
Ale to nie jest pościel radosna.
Dla mnie jest.
Radosna to jest y, żywa taka.
Mi się podoba.
No dobrze, no.
Dobrze, następna.
Y, ta jest,
Ej.
no nie wiem, no pościel.
Która?
Ta.
Ta to jest taka ceratowa.
Ceratowe?
No.
Nie. A, a ta jest zimowa, bo jak śnieg, to jest śnieg, to są gwiazdki śnieżne, a to są takie...
A to są tirenoki.
No, <laughs> właśnie, wiesz co?
<laughs>
Ja podejrzewam, że na tym nie będzie za bardzo Kiry widać, więc stąd y, akurat taki wybór, a nie inny.
A ja mam najładniejszą, zaraz pokażę.
Poprosimy.
Najładniejszą.
No ładną.
Ja mam miłosną. Nie, to nie jest miłosna.
Zaraz będę sobie pościel zmieniała na tę. Powinnam ją wyprać, ale tym razem nie sieknie.
Moja jest...
Jest za zimno, nie wyschnie.
Moja, no nasza, bo te dwie kupiłam na Ursynów na zimę. Przepiękna kratka. Jaki to jest kolor? Ani nie wrzos.
Mleczny wrzos, róż.
Róż to też nie.
Brudny róż.
Też nie. Brudny róż jest.
Rączka mnie już boli.
No nic.
Bo to źle.
Ja się pokazuję, wiem. Ja wszystko źle.
<clears throat> No, ale krateczka fajna i będzie coś świeżego, będzie się...
Niech będzie. No dobra, pościel wam pokazałam. A...
I co? Nie mamy więcej co pokazać.
Możemy wam Kirę pokazać. Pokazywaliśmy Kirze piękne łóżko.
Wiem. Możesz, żeby pokazać na lepce, ile jest.
Nie, ludzie są zazdrośni. Ja też bym była zazdrosna, gdyby ktoś pokazywał, a ja bym musiała siedzieć i nie mogłabym zbierać.
No to, a czy uzbierałaś ich, czy na nich zapracowałaś? To jest różnica. No, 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 no. Czyja ładniejsza pościel? Moja, prawda? Tak, tak. Wszyscy krzyczą, tak, tak, babcia, twoja jest najładniejsza.
Przepiękna jest, ale moja też jest ładna.
Nie, zawsze to wiesz. Ja lubię takie żywe pościele. Tak jak o, ta, żeby miała biała, żeby miała kolorowe.
No przecież ma kolorowe.
No, no tak, ale takie żywe.
Zobacz.
Jedna niebieska, druga czerwona, żółta, taka.
Babcia lubi pstrokacizna.
Pościel tak. Mam się do niej tulić, tak.
Do tej też będziemy się tulić.
Też pewnie, że tak.
Słuchajcie, łapka mnie już boli. Zaraz pogadamy. Moi drodzy, dzisiejszego vloga będziemy już kończyć. Jestem po wieczornej toalecie. E, nałożyłam jeszcze mocniejszą odżywkę na włosy. <clears throat> Chrypa mnie łapie. Jeszcze nie doszłam do siebie. E, widzę, że totalnie wypadłam w, z wprawy, jeżeli chodzi o kręcenie vlogów. Raz, że mam bardzo dużo lapsusów językowych. E, dwa, że nie do końca potrafię wyrazić to, co chcę w sposób łatwy, przyjemny dla odbiorcy. Już zaczęłam montować ten film, dlatego takie przemyślenia mam. No, no ale słuchajcie, muszę się wgryźć znowu w temat, troszeczkę śmiałości nabrać i będzie e, lepiej. To na pewno. Jutro mamy dzień targowy w Białobrzegach. E, ja potrzebuję Pepco i Rossmanna. To na pewno. A przy okazji na targ. Może jakieś owoce? Może jakieś warzywa? Któż to wie? Tymczasem, <clears throat> tymczasem z Wami żegnam się już i życzę dobrego dnia, dobrej nocy, w zależności od pory, w którym, w której oglądacie ten film. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!